Nie nagrywałem dużo tym razem z Poznania, ponieważ stwierdziłem, że odpocznę. Ostatnie kilka miesięcy były bardzo intensywne i stwierdziłem, że odpocznę i odpocznę od nagrywania. Także na całe 9 dni pobytu nagrywałem tylko z 2-3 dni. Postanowiłem spędzić miło czas z rodziną, miło czas z Anią, miło czas ze znajomymi i nie biegać z kamerą wszędzie. I nie nagrywać, i nie pracować nad tym. Może powinienem więcej, przyjdzie jeszcze na to czas. Zdecydowanie jak wrócę do Edynburga, to będę nagrywał więcej. Wybaczcie, że ja nie mówię do kamery, ale winogrona na świeżym powietrzu, w poznańskim słońcu, w polskim słońcu, z pięknym błękitnym niebem. Nie mogę sobie odmówić. <laughs> Nie mogę sobie odmówić. Myślę, że parę dni odpoczynku i mniej nagrywania też dobrze mi zrobi. Myślę, że czas, który poświęcam na to, żeby spędzić z rodziną, bo przez ostatnie 18 miesięcy nie byłem w stanie tego zrobić, bardzo mi się przyda na odpoczynek, bo czuję się lekko wypalony. I o wypaleniu też zrobię filmik kolejny, a to już w Edynburgu jak będę, ponieważ myślę, że temat jest ciekawy i dotyka wielu ludzi. A póki co cieszę się tym, że jestem teraz w Polsce, jest ciepło, słoneczko, błękitne niebo, tata, siostra, dziewczynki, szwagier, Ania, że jest rodzina, jest ciocia, kuzynostwo i znajomi. I odpoczywam. Najważniejsze jest to, że odpoczywam. Bo odpoczynek jest ważny w życiu. I idziemy zrobić sobie test PCR przed wylotem, bo jest wymagany na wylot i jest wymagany, znaczy inaczej, wymagany jest na przylot do UK. Uff, aż mnie w nosie kręci. <laughs> Test PCR. Masakra. Ale już po.
Ale wtopa, nie włączyłem mikrofonu. <laughs> Mówiłem, nie włączyłem, także zrobię voice over do filmiku. Tutaj Akademia Medyczna, Kościół na Fredry, tam w tyle Okrąglak. A tutaj mamy Poznańską Operę. Park Mickiewicza, fontanna, tereny zielone.
W, E, I, N.
Jak widzicie, z tych kwiatów kolorowych jest napis ułożony.
A?
Co, masz coś? Nie możesz się doczytać. Ania, jako sławnej klasy matematyk, rozszyfrowała, o co chodzi. I okazało się, że po prostu ustawili to tak, żeby było widać wszystko z tamtej strony. Czyli po prawej, po lewej opery.
Od strony opery, galerii, cokolwiek to jest.
Opery.
No jakby kto czyta od dołu do góry?
Ciekawe, czy ze schodów widać.
Raczej nie.
Idę zobaczyć.
Poczekam.
Okej, to czekaj. Zobaczymy, czy widać, czy nie widać. Jak nie widać, no to trudno, a jak widać, to super. <laughs> Ania się już ze mnie śmieje, bo zaraz powie, a mówiłam, miałam rację. No wcale.
Ja nic nie mówię. Ja nie muszę nic mówić.
Ciężkie operowanie.
Nie chcę cię martwić, ale jest nad nami chmura.
Tak? Są chmury, zobaczcie te chmury. Ojej, coś. A tu jaka ciemna chmura. Ojeju.
Zielone.
Idziemy. Aula i Krzyże Poznańskich, Wypadków Poznańskich. Jesteśmy na placu Adama Mickiewicza. Tutaj pomnik. Tutaj mamy aulę Uniwersytetu Poznańskiego, tak zwaną aulę uniwersytecką. A w tym miejscu mamy krzyże, które upamiętniają wypadki poznańskie oraz inne ważne daty w życiu Polek i Polaków. Obłoga za wolność, prawo i chleb, czerwiec 1956 roku. Wypadki poznańskie, jeżeli nie znacie, wygooglujcie sobie na Wikipedii. Po drugiej stronie ulicy z kolei widzicie Akademię Muzyczną. Tutaj Akademia Ekonomiczna.
A teraz jeszcze kilka ujęć poznańskiego zamku i zaraz idziemy jeść. Bo już chyba jesteśmy lekko głodni. Ulica Święty Marcin. Wieki tu nie byłem. Normalnie wieki tu nie byłem. I za chwilę jeszcze podejdziemy pod główne wejście. Idziemy pod główne wejście, bo trochę głupio by było nagrać poznański zamek bez głównego wejścia. Więc idziemy tam. <laughs> Ale ludzie się patrzą, jak kameruję.
Pani się tak do ciebie uśmiechała, a ty nic.
Proszę?
Pani się tak do ciebie uśmiechała, obracała za kamerą, a ty nic.
<laughs> Jestem za bardzo zaoferowany tutaj nagrywaniem.
Chciałam powiedzieć, że odkryłam najtańszy parking w mieście, 5 zł za godzinę.
Tutaj przy zamku.
Mhm.
A tutaj widzicie,
Nie, ktoś tam śpi.
pewnie ktoś pilnuje. Mieliśmy fasadę frontową zamku. Czas w końcu iść coś zjeść. Bo tak pozmieniano tutaj, że
Nie działają pasy.
wszędzie równorzędne skrzyżowania, wszędzie pasy dla pieszych, wszędzie pierwszeństwo dla pieszych.
Tam jak ładnie.
Tak, tutaj jest.
Powiem ci, że jednak Poznań jest ładny. Oddaję mu odrobinę honoru.
Nie jest taki brzydki, co? <laughs> Nie jest taki brzydki, jak myślałaś.
Nie, nie mówiłam nigdy, że jest brzydki, ale zawsze mi się Wrocław bardziej podobał.
Ja wiem.
Ale powiem ci, że jest naprawdę ładny. Co jest bimba?
Tramwaj po poznańsku. Bimba to jest tramwaj po poznańsku. A tutaj mamy przerobioną ulicę Święty Marcin. Przerobioną mam w takim sensie, że tu była zawsze droga w tej z powrotem dla samochodów, a teraz jest ciąg pieszo-jezdny z nastawieniem na pieszo. Głodna. I zawitaliśmy do Sfinksa w Poznaniu na Świętym Marcinie. Od patrzenia na menu zrobiłem się głodny.
Ania cały czas studiuje menu. Także zobaczymy.
To ja może sok. Świeżo wyciskany, grejpfrutowy.
W końcu decyzja podjęta. Musimy powiedzieć, że trudny wybór. Zastanawialiśmy się długo i dyskusja była zażarta.
Jak zawsze.
Co wziąć? Zażarta, zżarta. Ale postawiliśmy na Sphinx Party.
Z zestawem surówek.
Zestawem surówek.
Nie Sfinks, Szarma Party.
Szarma Party. Szarma Party z zestawem surówek. Za stówę.
Filip zrezygnował. Zrezygnował z czego? Z karkówki. Dobrowolnie zrezygnował z karkówki.
Dobrowolnie zrezygnowałem z karkówki, ale myślę, że szarma da radę. Kilka rodzajów. Normalnie w końcu jak ludzie wychodzą na dwór.
W końcu jak na wakacjach, co?
Aniu, mogę cię prosić na randkę dzisiaj?
Nie wiem, nie jesteś w moim typie.
<laughs>
Niby żarty, ale wiadomo.
Co zauważyliśmy, to to, że jeżeli siedzimy w ogródku, to niestety musimy siedzieć wśród palących. Nie ma takich stref dla niepalących. Przyszło jedzonko. Smacznego. No i teraz przedzam się ulicą Święty Marcin. Idziemy teraz po miejscu, gdzie kiedyś była jezdnia, już jest ładny chodnik z ławkami, gdzie możesz naładować smartfona i tutaj ładne kwietniki. Ot taka mini fontanna w centrum miasta. A jedno, co muszę powiedzieć, to że jest bardzo fajnie, bardzo ciepło, bardzo wakacyjnie. Byliśmy właśnie w Sfinksie na jedzeniu i niestety muszę przyznać, że
Co niektórzy wyśliny na jedzeniu.
co niektórzy wyszli na jedzeni. Ale prawda jest taka, że trochę się zawiodłem Sfinksem tym razem, ponieważ mięso było zimne, więc musiało wrócić z powrotem do kuchni.
Kuchni. A jak wróciło ciepłe mięso, to reszta była zimna.
Tak, jak wróciło ciepłe mięso, to już frytki były zimne. Więc tym razem nasze kulinarne wyjście okazało się trochę
Nie do końca trafione, ale przynajmniej nie jesteśmy głodni.
tak, delikatnie nie to, ale nie jesteśmy głodni. Jak ładnie drzewka przecięte. Znaczy, myślę,
Były przycięte na kwadrat.
że były przycięte na kwadrat, ale tak jest ładnie.
Filip, gdzie ty do psa idziesz?
Aha, nie widziałem psa, patrzyłem w kamerę.
Idziemy teraz tu w dół. Tu gdzie ostatnio schodziliśmy.
Szukamy magnesu.
O, magnes.
Zapomniałeś.
To stary rynek. Musimy iść na stary rynek.
A gdzie jest stary rynek?
Tam, za Placem Wielkopolskim.
To tu czy tu?
Tam będzie szybciej. Tam będzie szybciej. Magnes. Tak, zapomniałem o magnesie B6.
Patrz, jakie studio.
Aha, koty Klubecki. Robiłem tu zdjęcia od kiedy byłem dzieckiem.
Ktoś ma krzywy aparat. O, lepiej. <laughs>
Ja i horyzont to są dwa rozbieżne tematy. Empik. Dawno to nie byłem.
Takie piękne.
Kupujemy magnesy dla rodziny na pamiątkę z Poznania.
Czyli nie magnes B5, B6. Dobra.
To właśnie mieliśmy na myśli, mówiąc magnes B6.
Trochę się nam pomyliło. To znaczy mi się pomyliło.
W jakim to nie byłem. Koniec z tymi maskami. Ile można. I tym razem mam mikrofon włączony, więc nie będzie tak źle.
O panie, tu ile ludzi.
Trochę ludu jest. Proszę. Jak pięknie można się bawić. Kulturka jest, stragany są, jedzenie jest, picie jest, alkohol jest, napoje bezalkoholowe też są. Można się bawić? Można. O, ludzie tutaj wcinają. Smacznego. Jesus. Głupków nie brakuje. Ale co zrobić? Ania, jesteś?
Jestem, jestem.
Jesteśmy, idziemy. Gdzieś tam było. Tu gdzieś było, nie? Obok tego. Skompletuj sześciopak.
Szukam, ale nie wiem, czy już przeszliśmy.
Szukamy takiego miejsca, gdzie można było skompletować sześciopak. O, tu był sześciopak.
Tutaj.
Skompletuj, tak. To tu podejdziemy i skompletujemy. O wow. Dzień dobry. Chciałem skompletować sześciopak. Okej.
Ja bym obstawiała to, to,
Tak. Tak.
to z ciemną czekoladą, czy nie?
Ja myślałem tak.
I później tu któreś.
Granda. A jaka była różnica między tymi dwoma?
A ten jest klasyczny, jasny, ten jest mniej goryczkowy i troszkę mocniejszy, 6,2%, a ten jest też mocniejszy, 6,5 I bardziej gazowany.
Delikatnie.
Ciężkie to. <laughs>
Super. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Dziękuję. Dobra, kupiliśmy dla taty. Znaczy Ania tutaj kupiła dla przyszłego teścia.
Trzymać czy ja mam trzymać?
Trzymasz? Trzymasz? Okej.
O panie.
To przejdziemy się jeszcze szybko dookoła i możemy jechać.
Bluźnierstwo.
Bluźnierstwo.
Ja z sześciopakiem piwa. O, jakieś te tu widziałam.
Ale tutaj zobaczcie, jakie chleby są.
Frapy. Patrz, kanapki.
Takie chleby, że aż szok. Dobra, idziemy dalej. Uff. I takie sympatyczne rzeczy w Poznaniu w weekend.
Panie. <laughs> Coś dla Michała. Grillowana krewetka.
Michał, dla ciebie, skoro jesteś na jachcie teraz, grillowane krewetki.
Ale pachnie. O, to może tu też coś. Pity. Może twoja kuzynka tu będzie.
Bardzo ładnie pachnie. On tu miał być?
Nie wiem. Ale jak ja bym mieszkała tutaj, to pewnie bym tu była.
No. Zapewne. No w sumie gdybyśmy mieszkali, to byśmy tu pewnie byli. Chciałbym bardziej śledzić te wydarzenia, które się tu dzieją. Ale fajnie, tak między ludźmi.
A wino?
Wino chcecie? Też jest.
To dla Karoliny bardziej.
<laughs>
Nie idziemy tu?
Tak, schodzimy. Ja tylko jeszcze nagram tutaj. I Plac Wolności tętni życiem. Pięknie.
Specjalność Pomorza.
Pomorze, dobry region.
Browar Amber.
I tutaj pan prezes Filip sprzedawał mieszkania. To. Chcesz być w internecie, czy nie?
Nie, niekoniecznie. No już jestem.
<laughs> Nie no, co ty.
Nie no co ty. Dobrze jest.
<laughs>
Ale co, można, można, nie?
Można, można.
Jak tak się trochę skantujesz, to jest lepiej, bo on jest wtedy szerszy, tak się bardziej otwiera, wiesz?
Ja, Filip, psychicznie muszę ten.
Ale pierwsze lęki pokonane.
Filip, ty się śmiejesz. Chcesz usiąść?
Ja to nie wytrzymam, nie, więc wiesz.
Ile masz?
128.
Filip, nie kłam.
To powinno wytrzymać.
No i co?
128, 135.
No. Nie.
No, nie kłam.
35. No to wytrzyma.
Nie kłam, bo już tydzień czasu tu siedzisz.
Ty, Wojtas tu leży.
No Wojtas waży 108, to.
Ja z Olą tu leżę.
No to razem macie 125.
Nie. 150 chyba wytrzyma. Możesz śmiało próbować.
Aha. Jak to mówią? Nie przyjmujemy.
Dziękuję.
Nie przyjmujemy tutaj reklamacji.
Zapraszam na leżak. Jakbyś powiedział, że to będzie się wkręcenie, to ja bym koszulkę zmienił, bo taka trochę wiejska, domowa.
Wiejska. Jak Aniu, jak wrażenie?
Super.
Pokaż mi najpierw tutaj metkę.
Metka.
Metka jest fajna. Nie wolno prać, to znaczy wolno, ale nie wirować, nie palić, nie nożem.
Inaczej, ja mogę spróbować, ale jak się zerwie, no to trudno.
A ja to podtrzymam. Proszę.
Potrzymię.
Podtrzymię to.
Tu.
Czekaj. Weźmiesz kluczyk od samochodu? To zacznie zaraz trzeszczeć.
Czy ja może ja wezmę większą perspektywę wezmę, żeby było widać, jak lecisz.
<laughs> Jezu, nie, ja patrzeć nie mogę.
Znaczy, a najpierw na tym, tak?
Nie, bokiem sobie siadaj. Co ty stringi z tego robisz?
Filip.
<laughs> Tylko kwiatka mi nie przetrąć tego tam. Nie chwytaj się tego, no usiądź normalnie.
Tak?
No ty, jakbyś na kibel siadał.
Ale to pęka.
Ty. Nic nie pęka, to trochę tam dynda. O. O.
Jaki szczęśliwy.
Mówcie miecie, panie prezesie.
Proszę.
Weź.
Można, można. Wezmę sobie kamerę. I tak. U serdecznego przyjaciela na hamaku na czwartym piętrze na bogato.
On ma lęk wysokości, wiesz?
Nie, on ma? Gdzie?
Tak mówi, tak mi wmawia.
W życiu.
Ja mam lęk wysokości, oczywiście, że mam.
On nie ma. I, czy jaśnie panu kawkę zrobić?
Tak, ja poproszę kawkę.
Dziękuję, dzień dobry.
Tak więc widzicie, moja waga nie wytrzymuje. Ale bajer, co?
Chudłeś.
Schudłem. Ale stres normalnie.
Stres to jest, jak popatrzysz tam, w prawą stronę.
A to w ogóle wygląda jak pęknięta szyba.
Mhm. Gdzie twój telefon? W aucie?
Nie, leży koło, na stoliku leży. <laughs> Oj, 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 oj.
A.
<laughs>
Artur mówi, żebym się ciebie zapytała, jak długo on tam mieszka.
Vlogujemy.
Szalony.
<laughs> Jaki stres normalnie z tym, moja waga i to. Mam takie wrażenie, że zaraz upadnę na dół. <laughs> Niezłe, co?
Powiem ci tak, samo bycie na tym balkonie już niezłe.
Stan nieważkości. Trochę tak, jeżeli masz trzcinowy cukier niebarwiony, to tak. To poproszę. Jedną łyżeczkę, nie czubatą, nie płaską. Taką po środku poproszę. To czubatą. Skąd mam wiedzieć, jakie masz duże łyżeczki? No. To do zobaczenia jutro.
Przepraszam, tak jakby znikąd naraz i się przeprowadza.
No i wiesz, fajnie 2 lata temu przeprowadziło się do kogoś.
O, powiem przyciemnie.
A ty kręcisz czy co?
Wow. Teraz kręcę.
No po co kręcisz, jak ja nic nie mówię? Czego alarmuję? <laughs> Hello.
Nie, coś tu widać. Wow!
Spoko, co?
Sweet Home Alabama!
<laughs>
16 tysięcy ISO.
Nie wiem teraz jak to mam mówię, ale chyba dobrze.
Ale super.
Mega fajnie, nie?
Fajna pogoda, to siedzisz tutaj i nigdzie się nie ruszasz.
No. Ja jeszcze mam w planach, co prawda wszyscy się mnie pytają po co, ale mam w planach zrobić wyjście tam na dach jeszcze. To czekaj, aha.
Żeby widać było twarze.
Aha!
<laughs> Oj, o tak.
<laughs>
Teraz zacznij. Moment, moment. O! Ania, Ania? Jest! <laughs>
Ja nawet więcej odblasku. Wygląda większa.
Nie, ta mniejsza, co ty.
Mega.
Ojej, to przy tamtych dwóch?
Bo tu był taki płot, nie?
No.
Zdjęliśmy. W sumie i tu był taki jakby ziemia niczyja. I tu się kończył ten taras.
To już jest ten, już jest moje.
A ja sobie, wiesz, wykręciłem i postawiłem to, powiedziałem im, że będę to stawiał i wiesz.
Już jest twoje.
Trochę zawsze więcej, nie?
Bo tam coś jest? Nie, tam nie ma.
Tak, sąsiad jest. Tylko sąsiad, no za tym.
Aha.
Nasz wyjazd dobiega końca. Niestety Poznań zaczyna płakać Z tego powodu, że wyjeżdżamy, więc szybko nagrywam to na dworze. Och, było fajnie, odwiedziliśmy najbliższą rodzinę, siostrę. Zostaliśmy u taty. Odwiedziliśmy też mojego serdecznego przyjaciela, jego brata. Coś fantastycznego. Wideo widzieliście od nich z balkonów przed chwilą i z tarasu. Coś przepięknego, jak można żyć, jak można mieć, do czego można dojść. Także jak najbardziej gratuluję i tobie, Arturze, i tobie, Wojciechu. <laughs> No a dla całej rodziny uściski, kochamy was i do zobaczenia wkrótce. Pewnie jeszcze coś nagram, jak wylądujemy w Edynburgu. Na pewno coś nagram, jak wylądujemy w Edynburgu. Może coś nawet nagram, jak będę na lotnisku w Poznaniu. Zobaczymy. Odlot za parę godzin i zbieramy się. Jesteśmy na lotnisku w Poznaniu. Lotnisko nie jest za wielkie, za duże, ale jest bardzo sympatyczne i za godzinki mamy wylot już do Edynburga. Dzięki Karolina, dzięki Maciej za to, że partycypowaliście w tym niecnym wydarzeniu jak niespodzianka, niespodziewany przyjazd. Także dzięki bardzo. Taki przystojniacha. <laughs> Na co? Kawa na lotnisku musi być obowiązkowo. Ania mówi, że burży, ale to nie o to chodzi, nie burży. Tak. I nasz wyjazd do Poznania dobiega końca. Ostatnie... Ania, zaraz dokończę moje zdanie, moją myśl. Bo Ania oczywiście tutaj swoje 3 grosze, bo musi być na świeczniku, ma parcie takie na szkło, słuchajcie. Nie, nie ma, żartuję, <laughs> już się ze mnie śmieje. Bardzo fajnie się wyjazd udał. Odwiedziliśmy prawie wszystkich, których mogło się odwiedzić. Niektórzy oczywiście byli na wakacjach. Mieliśmy niezapowiedziany przyjazd, niektórzy mieli inne obowiązki i nie mogli się z nami spotkać. Ale to jeszcze nic straconego. W przyszłości, jak nas tutaj nie pozamykają ani w Polsce, ani w UK, ze względu na kolegę Dawida 19, to przylecimy też za jakiś czas, albo zaprosimy tych ludzi i tych znajomych, i tych przyjaciół, i tą rodzinę do Szkocji. Pamiętajcie tylko sobie hotel zabukować. <laughs> Bo u mnie nie ma miejsca.
Nie wiem, kwiatki wszystko przyjęły.
Tak właśnie, ani kwiatki przejęły całe miejsce w domu, więc nie ma u mnie miejsca. U nas nie ma miejsca, przepraszam, u nas nie ma miejsca.
U mnie jest.
A pytałem się, czy chcesz mikrofon?
Nie chcę.
Nie chcę.
Już w drodze do domu. Na chwilę zdjąłem maskę, chociaż nie powinienem, ale zdjąłem. Także już idziemy do domu.
Jedziemy.
I piękny lot, piękne widoki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Lądowanie było dosyć takie bumpy, ale jest ok, żyjemy. <laughs>
Piękny lot, piękny lot, jak nie ten, nie pozwolili pasów ściągać.
Nagram jeszcze coś z domu. Jesteśmy w domu, na kanapie z herbatą. Koniec podróżowania. Dzięki Aniu za namówienie mnie na ten wyjazd. Miałem małe wątpliwości ze względu na pandemię pracy i na takie rzeczy, ale nie żałuję ani minuty, ani grosza, ani centa, ani nic nie żałuję, bo widziałem się z tatą, widziałem się z siostrą, z dziewczynkami, widziałem się z przyjaciółmi i z częścią rodziny, więc to jest najważniejsze. Jeżeli podobał Wam się filmik, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, będziecie powiadomieni o tym, że nowy filmik został wrzucony do sieci. I oczywiście przy subskrypcji pamiętajcie ten dzwoneczek zaznaczyć z tymi wszystkimi kreskami. Wtedy to jest odnotowane w YouTubie, że chcecie być powiadomieni, kiedy wrzucę nowy filmik. I zachęcam do komentowania pod dzisiejszym filmikiem, bo zakładam i mam nadzieję, że macie trochę do powiedzenia i macie trochę do skomentowania. I będzie mi miło odpowiedzieć na wszystkie komentarze. Dzięki i do następnego.